Cześć kochani, z tej strony Patrycja i zapraszam Was na 24-godzinny maraton czytelniczy. To jest naprawdę bardzo spontaniczny pomysł, bo przed chwilą znowu sprzątałam pokój i tak myślę sobie, że może bym coś poczytała, może bym zrobiła jakiś maraton, bo ostatnio było dużo maratonów, a ja jakoś nie brałam w żadnym udziału, bo nie miałam czasu, a tu musiałam zrobić coś innego, przez co nie mogłam się tak w pełni zaangażować, więc stwierdziłam, że dzisiaj zrobię sobie maraton czytelniczy, bo jestem po zajęciach, we wtorki nie mam zajęć, więc mogę poczytać. I co będę czytała w tym maratonie? Chcę wrócić znowu do Mleko i Miód. Czytałam ją jakieś 2 lata temu. Od razu jak wyszła, to przeczytałam Mleko i Miód i wtedy bardzo mi się podobało. Jak możecie zobaczyć, to jest ogrom znaczników. Nie wiem, czy mam jakąkolwiek inną książkę, która nie jest lekturą, a ma tyle znaczników, bo normalnie nie zaznaczam sobie znacznikami żadnych takich cytatów, ani nic takiego. Jedynie może jeszcze w Zwiadowcach, ale normalnie tego nie robię, więc jeżeli ta książka, ten tomik poezji ma tyle znaczników, to był dla mnie dobry. Wiem, że <laughs> różne osoby mają różne opinie na ten temat, ale do mnie ten tomik naprawdę trafił i mi się podobał. Kolejną moją lekturą, to jest dosłownie moja lektura na studia, są to Wichrowe Wzgórza. Nigdy nie czytałam, podobno jest dobre, więc chcę bardzo to przeczytać. Mam właśnie w tym wydaniu BN-owskim i jest to właśnie wypożyczone z lektury. Jest to wypożyczone z biblioteki, dlatego tak to nieciekawie wygląda. Ale tak mam zamiar przeczytać właśnie Wichrowe Wzgórza. Nie wiem, może tego nie wiecie, ale każda BNK, czyli Biblioteka Narodowa, ma taki swój wstęp. I powiedzmy na to, że to jest wstęp tutaj, tyle. A dalej jest dopiero tekst, więc nie będę czytała wstępu, bo chcę się skupić tylko na treści. Może później przeczytam wstęp, żeby zobaczyć, co tam takiego ciekawego było. I kolejną książką, którą wreszcie przeczytam, są to Małe Kobietki. Dostałam je w styczniu od Patrycji z... Dostałam je od Patrycji, nie pamiętam za cholerę, Patrycja, twojej nazwy. Small Big coś tam. Boże, nie, to nie będzie ten vlog, w którym powiem twoją nazwę, ale tak, mam zamiar przeczytać Małe Kobietki. I na Bookstagramie było dosyć o nich głośno, kiedy właśnie wyszły w tej ładnej oprawie. Wszyscy się nimi zachwycali, są jeszcze Dobre Żony, druga część, ale na razie mam tylko Małe Kobietki. Małe Kobietki też były już w kinach, więc jestem ciekawa, co tutaj się takiego wydarzy, bo skoro Patrycja przeczytała klasyk i jej się podobał i kupiła mi i Wiktorii właśnie Małe Kobietki, kiedy się spotkałyśmy, to znaczy, że to musi być naprawdę coś dobrego, więc to mam zamiar czytać. I chyba może właśnie od Małych Kobietek zacznę swój maraton czytelniczy, bo Mleko i miód zostawię sobie może na taką godzinę, kiedy już mi się za bardzo nie będzie chciało czytać, bo wiecie, jak to jest w maratonach. Na początku jest taka energia, że chce się czytać, chce się czytać, a potem to tak coraz bardziej spada, spada i spada. Więc zacznę od Małych kobietek, potem będę czytała Wichrowe Wzgórza, na koniec Mleko i miód, czyli te trzy książki. I teraz mi się przypomniało, że jeszcze chcę posłuchać audiobooka Normalni ludzie. Zaczęłam go dzisiaj słuchać, jestem chyba na trzecim rozdziale czy coś takiego, więc w międzyczasie, kiedy będę tam sprzątała, czy tam robiła obiad, to będę słuchała właśnie Normalnych ludzi, aby ten dzień był tak naprawdę bardzo czytelniczy. No tak dla sprostowania to nie będą oczywiście 24 godziny tak ciągłego czytania, no bo będę też spała, ale postaram się w ciągu dnia znaleźć jak najwięcej czasu, aby czytać. Jest już po 23, ja się odzywam teraz. Jestem na setnej stronie Małych Kobietek i będę jeszcze dalej czytała, ale postanowiłam nazywać się teraz, bo pewnie później będę już za bardzo śpiąca i nie będzie mi się chciało nagrywać i tracić czasu na nagrywanie, tylko pójdę spać. Ale chciałam powiedzieć, że właśnie czytam Małe Kobietki i nie wiem czemu, ale byłam gotowa, że ta książka będzie bardziej smutna, będzie bardziej taka o cierpieniu, nie wiem czemu, ale jakoś tak sobie ubzdurałam, że coś takiego będzie i jak ja się bardzo myliłam, przynajmniej na razie. Jestem na tej setnej stronie i ta historia jest tak ciepła, tak dobra, tak rozkoszna i po prostu taki miód na serce, naprawdę. Opowiada historię czterech dziewczynek, których ojciec poszedł do armii, nie będzie go przez rok i zostały z mamą. Muszą sobie teraz radzić bez ojca i każda z tych dziewczynek ma taki inny charakter, jest tak cudownie przedstawiona, że od razu po prostu je pokochałam. Były pierwsze strony, a ja już czułam, że to będzie dobra książka, a te dziewczynki są tak <laughs> zabawne i miłe, że ja naprawdę nie spodziewałam się tego po tej książce. Czytam dalej i zobaczę, jak to dalej się potoczy, ale boję się, że stanie się coś takiego, że złamie mi serce, ale jak na razie to Małe Kobietki są niesamowite, naprawdę. Na ten moment bardzo Wam to polecam.
Że ten kadr jest trochę krzywy, tak delikatnie w lewo, pewnie wasze prawo, ale po prostu mój zbuntowany statyw dalej się buntuje i mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy ten nierówny kadr. Ale wracając do tego, co czytam, co przeczytałam, to przeczytałam Małe kobietki. Wstałam rano i je dokończyłam czytać wczoraj wieczorem, doczytałam do jakiejś 150 strony, tak mi się wydaje. Dzisiaj je skończyłam i Boże, co to była za książka? Naprawdę nie czytałam tak dobrej książki wypełnionej właśnie miłością, dobrem, uczuciem, zabawą, a przy okazji cierpieniem. Nie sądziłam, że po prostu w taki sposób można cokolwiek napisać, bo jak już wspominałam wcześniej, byłam gotowa, że ta książka doprowadzi mnie do łez, cierpienia i tak dalej, a wczoraj i dzisiaj wzruszałam się na tej książce, byłam tak szczęśliwa, były tak cudowne momenty w tej książce, że nie mogłam. Naprawdę to jest cholernie dobra książka i polecam naprawdę każdemu, bo jest prosty język, łatwo się ją czyta, a ta miłość, która po prostu z niej wypływa, jest niesamowita. To jak właśnie z biegiem stron tej książki, z biegiem tygodni, miesięcy, które dzieją się w tej książce, widzimy zmianę w głównych bohaterkach, bohaterach, to jest coś cudownego, bo poznajemy czwórkę dziewczyn, które na początku każda ma inny charakter i każda ma te wady, ale z biegiem czasu właśnie te dziewczynki zaczynają się zmieniać, pokonują te swoje wady, przytrafiają się przykre doświadczenia, ale one się uczą na tym. To jest tak cholernie dobra książka i mądra, a ja znowu pukam w tą książkę jak głupia, ale to jest tak dobra książka i naprawdę daje dużo do myślenia i pokazuje, że dobrem można naprawdę tak wychować dzieci, że po prostu aż mi ciężko ująć w słowa, ale to jak matka wychowuje te córki, pokazuje, że można tak jakby wychować dzieci bezstresowo, bez bicia, bez wszystkiego innego, ale wystarczy być dobrym i po prostu można też mieć mądre dzieci, bo te dziewczynki są bardzo mądre. Jestem po prostu zachwycona tą książką i bardzo Wam ją polecam, bo skradła moje serce. A jeżeli chodzi o to, co dalej, to zaczęłam słuchać audiobooka Normalni Ludzie. Kiedy się malowałam, to właśnie słuchałam tego audiobooka. Jestem na jakimś 10. rozdziale i No a tak nie za bardzo, naprawdę nie za bardzo mi przychodzi ta książka. Te pierwsze rozdziały, kiedy jeszcze, bo to jest akcja o, teraz nawet nie pamiętam imion tak w sumie, ale mamy chłopaka i dziewczynę, chłopakowi podoba się taka dziewczyna, która jest bogata, ten chłopak, mimo że jest biedniejszy, to chodzi jest trochę taki popularny, że ma znajomych i tak dalej. Matka tego chłopaka jest sprzątaczką u tej bogatej dziewczyny i w pewnym momencie po prostu zaczyna ze sobą sypiać. No i ten związek jest w tajemnicy, bo ta dziewczyna nie jest lubiana przez innych i przez jakiś czas po prostu sypiają ze sobą, chłopak ją w pewien sposób krzywdzi, się rozstają i idą na te same studia. I zamysł jest okej, zamysł jest spoko, bo już parę razy czytałam podobne książki z takim motywem, że to właśnie z liceum, chłopak był popularny, idzie na studia, jest mniej popularny, ale tutaj wszystko jest wokół seksu i tylko wokół seksu, wokół, no już nie będę cytowała, ale właśnie tylko wokół seksu i wokół tego, jak oni żyją i poznajemy bohaterów tylko z tego, aż się zaplątałam. Poznajemy bohaterów tylko przez to, co nam powie właśnie narrator, czyli że na przykład rozmawiają o czymś tam, o czymś tam, ale kiedy dochodzi do dialogu między tymi dwoma postaciami, to zazwyczaj chodzi po prostu o seks. I to nie ważne, że to jest tylko ten chłopak i dziewczyna, tylko po prostu wokół wszystkich postaci. No i nie, dla mnie to zdecydowanie nie wiem, taka książka bez głębszego sensu. Już ostatnio, jak wam mówiłam, czytałam Skandal, który był erotykiem. Jego fabuła była o wiele bardziej porywająca, bardziej ciekawa i wykreowanie tych wszystkich postaci było lepsze niż w tej młodzieżówce, która w sumie powinna moim zdaniem cokolwiek tak wnosić, bo ja nie wymagam od młodzieżówek na przykład tego, co od małych kobietek, ale wymagam od młodzieżówek, żeby miały jakikolwiek przekaz, a tutaj mam takie, że no spoko, dziewczyna była krzywdzona w szkole, potem poszła na studia i ma nagle przyjaciół, ale i tak ciągle wszystko chodzi wokół seksu, no nie dla mnie. Nie wiem, czy dzisiaj skończę słuchać tej książki, wezmę się zaraz za Wichrowe Wzgórza, bo wydaje mi się, że tam to już mi o wiele bardziej podpasuje niż normalni ludzie, ale normalni ludzie są na razie tacy... Nie wiem, co by musiało się wydarzyć, aby tak była jak wow, ta książka jest super. No ewidentnie to nie są moje klimaty. Rozumiem, że komuś może się to podobać, ale dla mnie to jest takie... No czytałam lepsze młodzieżówki, które właśnie opierały się o... Opierały się o czym? Opierały się o motywie szkoły i studiach, to chciałam powiedzieć. Więc za czytaniem kolejnej książki i ja odezwę się do Was w trakcie czytania i powiem Wam, jak mi się podoba, bo wydaje mi się, że Wichrowe Wzgórza mogą być dobre, a normalnych ludzi sobie tak zostawię na może koniec dnia, po tym jak przeczytam jeszcze Mleko i Miód, a teraz serio biorę się za czytanie.
Dobra, przyznam się Wam, że złapała mnie drzemka i zasnęłam chyba tak na godzinę czy półtorej. Czytam dalej Wichrowe Wzgórze, jestem na 63 stronie chyba. Jeszcze muszę zobaczyć dokładnie, czy pamiętam w ogóle, co czytam, bo tak wiecie, czytałam, czytałam i nagle zasnęłam i nie pamiętam, czy ja odłożyłam tą książkę, czy co ja z nią zrobiłam, więc no później ogarnę, co się dzieje w książce, a teraz pójdę sobie zrobić jakiś napój. Chyba zrobię sobie sok z grejpfruta, bo nie wiem, ale chyba czegoś mi brakuje, bo jestem taka zaspana i taka nie do życia, że ciężko, bardzo ciężko, ale idę się ogarnąć i dalej czytam. Wichrowe Wzgórze to jest kolejna książka w tym maratonie, która mnie zaskoczyła pod względem fabularnym, bo spodziewałam się po tej książce bardziej czegoś, nie wiem, jakiejś miłosnej historii, takiej spokojnej, że będzie jakiś dżentelmen, będzie się tam ubiegał o jakąś pannę i wiecie, będzie tak uhu, cukierkowo i słodko. A jestem teraz na 237 stronie, jak możecie zobaczyć, i no tutaj nie jest zdecydowanie cukierkowo i słodko. Są takie zawiłe jest taka zawiła historia rodzinna. Jest taki trochę motyw jakichś demonów, takiego złego człowieka, naprawdę złego człowieka, więc no jest naprawdę tak grubo, bym tak powiedziała. I no nie wiem, jakoś tak na pewno po przeczytaniu tej książki będę musiała przeczytać jeszcze takie może nie streszczenie, ale tak dokładnie zapoznać się z tą historią rodzinną, tymi postaciami, kto był z kim, bo tutaj naprawdę pojawia się bardzo dużo osób. I jak pokazałam Wam na samym początku to drzewo genealogiczne, to jest ono bardzo potrzebne, bo na początku, kiedy dostajemy dawkę tych wszystkich osób, to ja przez chwilę jestem chwila, chwila, ale czy to nie był brat, siostra, ktoś tam inny? I no jest grubo. I historia ogółem jest opowiadana przez służącą, gosposię, która spotyka się z takim Anglikiem, któremu po prostu opowiada tą historię, to co ona widziała i tak dalej, bo ten Anglik był w domu na Wichrowych Wzgórzach, ale właśnie tam działy się dziwne rzeczy, jakby widział demona, nie wiadomo co. I kiedy wrócił do Mam nadzieję, że nie zasłaniałam mikrofonu. Ale kiedy wrócił do tego swojego domu, gdzie jest przez jakiś czas, to właśnie z tą gosposią, powiedzmy, rozmawiał i ona zaczyna mu właśnie opowiadać całą historię tej rodziny, tych rodzin tak naprawdę. I jest tutaj naprawdę grubo. Jezu, aż mi się ręka trzęsie, ale jest naprawdę mega grubo i jestem ciekawa, jak to wszystko się skończy, chociażbym już bardzo chciała, abyśmy przeszli do takiej teraźniejszości, bo cały czas jesteśmy na przeszłości i ta przeszłość jest ciekawa, ale dalej mnie trochę tak intryguje ten motyw z duchem, o, bardziej to będzie z duchem, z zjawą, tak, ze zjawą bardzo mnie to intryguje, więc tego jestem najbardziej ciekawa. A na razie jeszcze jest tutaj historia kolejnych dzieci i tak dalej, i tak dalej, więc no, jestem ciekawa, jak to po prostu się rozwinie. Ale to jest kolejna książka, która mi się podoba. Jest taka fajna, jest naprawdę taka przez to ciekawa i mogłabym już tak powiedzieć taki swój stary tekst, że tutaj mam takiego bad boya, ale to jest taki bad boy, który mi się nie podoba, to jest taki naprawdę bad boy, który tam, wiecie, bił swoją żonę i tak dalej, robił okrutne rzeczy, więc to jest taki niefajny bad boy i jest naprawdę słabo. Ale po prostu, no, chcę zobaczyć, jak to się wszystko skończy i dam wam znać, jak to przeżyłam. Skończyłam czytać Wichrowe Wzgórza i mam bardzo mieszane odczucia co do tej książki, bo nawet nie wiem, jak to ująć, ale nie powiem, była bardzo zawiła, może tak, była naprawdę taka bardzo zawiła, że w pewnych momentach właśnie przez to, ile osób się w niej przewijało, gubiłam się pod względem kto jest kim, kto jest po co i dlaczego. I no, ostatecznie książka mi się podobała, bo wydaje mi się, że mniej więcej rozumiem zamysł tej historii, ale żeby tak całkowicie ją ocenić, to chyba przeczytam jeszcze może jakieś opracowanie, bądź nie wiem, znajdę jakiś artykuł na temat tej książki, bo wydaje mi się, że do końca jej tak nie zrozumiałam, tak jak autorka chciała ją przedstawić, a wydaje mi się, że to jest naprawdę taka książka, z którą warto tak całkowicie zrozumieć, dlatego postaram się czegoś jeszcze o niej dowiedzieć, ale to spróbuję czegoś jutro, coś jutro o niej poczytać i tak dalej, bo muszę sobie to jeszcze poukładać. To jest naprawdę taka książka, po której muszę dojść do siebie, przemyśleć, co się w niej wydarzyło i dopiero później ją tak ocenić. Bo to nie jest książka, którą mogę tak od razu po przeczytaniu stwierdzić, a spoko, 3 gwiazdki, 4, 5. Nie, tutaj muszę trochę pomyśleć, ale no sama książka, no mogę tylko tak powiedzieć, że mi się podobała, tylko nie mogę jeszcze jej tak ocenić może W jakim stopniu, bo chciałabym naprawdę poznać całą tą historię i czemu to powstało i no i ogółem cały ten zarys. I pewnie są jeszcze takie wątki, które do czegoś nawiązują, a ja tego po prostu nie wiem albo nie dostrzegłam tego. Dlatego chciałabym się jeszcze zagłębić w tą historię, ale tak jak mówiłam, jutro na spokojnie, kiedy przemyślę już tą całą historię i to, co się w niej wydarzyło przez ilość postaci i tego wszystkiego, co tam się działo, to tak. Ale jeżeli chodzi o Wichrowe Wzgórza, moim zdaniem warto po nie sięgnąć, tylko no właśnie potem może też będziecie mieli takie odczucie, że będziecie chcieli jeszcze więcej się dowiedzieć o tej książce, więc jeżeli znajdę jakiś fajny artykuł o tej książce, to Wam podlinkuję w opisie, bo ten filmik będzie o wiele później. Ale jeżeli chodzi o to, co teraz zaczyta, to będzie to Mleko i miód. Nie wiem, czy Wam już to mówiłam, czy nie, bo się czasami mylę, co mówię na story, co mówię na jakichś tych rozmowach, a co mówię na <laughs> vlogu. Ale będę czytała Mleko i miód. Mleko i miód to jest po prostu książka, która ma milion zakładek, znaczników i bardzo mi się podobała. I cóż, godzina 21, ja skończyłam czytać Mleko i miód, czyli zajęło mi to jakąś godzinę i no poszło mi to naprawdę szybko, bo jakoś tak głębiej się nie zastanawiałam nad tym, co tutaj czytałam tym razem. Najbardziej zwracałam uwagę na te wiersze, które mam tutaj zaznaczone i na nich tak właśnie skupiłam się dłużej i dochodzę do wniosku, że z biegiem chyba tych 2 lat, z tego co kojarzę, to teraz niektóre wiersze by nie przykuły mojej uwagi, ale to inne wiersze by przykuły właśnie moją uwagę, czyli no mogę zobaczyć, jak po prostu dorastam i jak odbierałam z każdym wiekiem ten tomik. Wydaje mi się, że to jest po prostu taki tomik, do którego będę jeszcze wracała nieraz, z którym w jakiś sposób się utożsamiam, że czuję również ten ból, który czuje autorka, bo mimo że wiersze no nie są genialne, nie ma co tutaj się oszukiwać, to są proste wiersze, ale w taki prosty sposób autorka naprawdę przedstawia swój ból, który dociera do takiego prostego, zwykłego człowieka, który może to zrozumieć i moim zdaniem jest to dobre przelanie swojego bólu. A jeżeli chodzi o to, co mi się najbardziej podoba w tym tomiku, to on jest podzielony na 4 części, to jest to czwarta część, Gojenie. Tutaj mam w sumie chyba najwięcej znaczników, ale tak, czwarta część, Gojenie, moim zdaniem jest najlepsza i najlepiej mi się czytało i w sumie to jej poświęciłam najwięcej uwagi, bo pierwsza i druga część są takie bardziej smutne, Że to jest właśnie opisywany gwałt, nie dzieciństwo autorki i tak dalej, które nie było zbyt szczęśliwe. Dlatego skupiłam się bardziej tak na tej ostatniej części, bardziej radosnej, bo kiedyś skupiałam się bardziej na tej pierwszej i drugiej części, tym razem skupiłam się na ostatniej. Ale moim zdaniem dalej to jest dobre, jeżeli chodzi o przekazanie swoich uczuć i że ktoś może się z tym utożsamić. Dlatego ja dalej lubię Mleko i miód, mimo że już trochę dorosłam. Trochę mam inne podejście do tego, co jest tam napisane. Nie uważam tego, że to jest jakieś wow, takie niesamowite odkrycie, ale dobry sposób na przelanie swoich emocji i jestem śpiąca ogółem już. Jest właśnie po 21, a ja już jestem śpiąca, bo wstałam dosyć wcześnie, żeby czytać. I teraz włączę sobie audiobooka Normalnych ludzi. Ale wychodzi na to, że do tej pory przeczytałam tak jakby trzy książki, czyli Małe kobietki, które są o tutaj, Wichrowe wzgórza, które są tam i Mleko i miód. Mleko i miód, no to wiecie, jest taki tomik po prostu, więc no tutaj nie było co długo czytać, ale mi się chce spać. Wybaczcie, nie będę tego cięła. Więc włączę sobie zaraz audiobooka małych ludzi, chciałam powiedzieć, normalnych ludzi. I w ogóle poleżę sobie na macie, bo ostatnio w sumie już wszędzie o tym mówię, ale kupiłam sobie tą matę i codziennie na tej macie leżę. I w sumie to będzie idealne, żeby sobie tak poleżeć, żeby coś mi się powgniatało w kark i plecy. Więc poleżę sobie na macie, posłucham normalnych ludzi i chyba jeszcze się tutaj do Was odezwę, żeby dać Wam taką relację, co dalej myślę o normalnych ludziach. Ale tak wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten maraton, to Normalni ludzie będzie najgorszą książką po prostu w całym tym maratonie, no bo nie podoba mi się ten styl i też wulgarny język, bo o ile nie mam nic do przekleństw i tak dalej, bo lubię, kiedy pojawiają się wulgaryzmy i tak dalej, to w tym przypadku jest to zrobione moim zdaniem niesmacznie. No i nie przypadło mi to do gustu, ale biorę się za słuchanie, kładę się na matę i odezwę się zaraz do Was tutaj i powiem Wam, co sądzę o tych normalnych ludziach. Podjęłam bardzo dobrą decyzję, a mianowicie nie czytam dalej, nie słucham raczej normalnych ludzi, bo to mnie wykończy, to mnie naprawdę wykończy. O ile na początku jeszcze myślałam, że ta książka będzie miała jakiś taki moment, w którym zrobię wow, super, no to nie, to jest coraz gorzej dla mnie, że jestem zażenowana czytając tą książkę, nawet nie wiem, gdzie mam się patrzeć, ale jestem po prostu zażenowana czytając tą książkę.
słysząc, ile razy postacie, bohaterowie używają słowa seks i tego wszystkich innych odmian i tego, co oni nie robili, co oni robią, co oni mają zamiar robić, to jak mają różnych partnerów, tego wszystkiego i w moim odczuciu wszystko jak na razie kręci się wokół jednego. To no, stwierdziłam, że to nie ma dla mnie sensu, jeżeli chodzi o to, na jakim momencie jestem, to jestem w połowie, bo audiobook ma 8 godzin z hakiem, to ja mam 4 godziny właśnie z hakiem, więc no jestem tak w połowie i coś mi się wydaje, że to będzie po prostu najgorsza książka, jaką przesłuchałam akurat w tym wypadku, ale myślę, że to będzie najgorsza książka, z jaką zapoznałam się w tym roku. Więcej Wam opowiem o niej w podsumowaniu. A teraz podsumuję po prostu maraton, aby już po prostu nie myśleć o normalnych ludziach, bo to nie jest książka dla mnie. Pisałam nawet przed chwilą z Klaudią z Mood for Book o tej książce, której się ta książka podobała i próbowała mi właśnie pokazać swój punkt widzenia, albo żebym jak ja spojrzała na tą książkę i nie. Dla mnie to jest po prostu bardzo toksyczna relacja i jakkolwiek bym na to nie patrzyła, to mi się to nie podoba i może gdyby autorka napisała to inaczej, inaczej ujmowała te swoje słowa i inaczej wykreowała ten świat w ogóle, czy cokolwiek innego, to może wtedy bardziej by mi się to spodobało, ale na ten moment jestem bardzo na nie. Będę chyba musiała się po prostu zmusić, żeby przesłuchać dalej tego audiobooka, bo tyle. Jedynie z czego się cieszę, to z tego, że nie wydałam na tą książkę żadnych pieniędzy, bo mam ten 2 miesiące Empik Premium za darmo i to było w abonamencie, więc nie musiałam wydawać na to żadnych pieniędzy. Przesłucham do końca i chcę po prostu zapomnieć o tej książce, bo to nie jest książka dla mnie. Ale już wracając do tego podsumowania, bo tutaj się znowu rozgaduję i ten filmik będzie trwał milion lat, no to to są 3 książki, które przeczytałam: Małe kobietki, Mleko i miód i Wichrowe wzgórza. I jeżeli chodzi o te książki, to jestem z nich mega zadowolona. Tak jak mówiłam, do Wichrowych Wzgórz będę musiała sobie przydać jeszcze jakieś opracowanie, aby je lepiej zrozumieć. Małe kobietki mnie zachwyciły, były cudowne i naprawdę miód na moje serce. A jak omijacie, no to Mleko i miód. Mleko i miód czytałam już kiedyś i miło było do tego wrócić ponownie, ale nie czułam takiego zachwytu, jak to było te x lat temu, kiedy to pierwszy raz czytałam. Wtedy to wywołało na mnie takie większe wow, ale i tak było miło, miło do tego wrócić, więc no to są te 3 książki i 4 godziny przesłuchania audiobooka, ale słuchałam ich na przyspieszeniu razy 2, więc no nie wiem, 2 godziny czy coś takiego wyjdzie w sumie z tego, co tak spędziłam nad tą książką. No i to byłoby na tyle. I w sumie jestem już tak zaspana, bo jestem jakaś taka naprawdę dzisiaj nie do życia. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego końca i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!